Siemano wszystkim, słuchajcie, czaimy. Co tu dzisiaj na naszym ulubionym śmietniku? Powiem wam, tu sztuka jakaś, może nie uliczna, ale widać, że dzieci biorą udział. Tu jak zwykle masa książek. Kurczę, porcelana rozwalona. A to, słuchajcie, to do jakiejś tej, co to jest, to jakiś wytrych jest chyba. Zawijam, bo ja lubię takie rzeczy. Ty, słuchajcie, co to, butlę gazową ktoś tu sobie odłożył? Co to w ogóle jest? A, to jest chyba, słuchajcie, nie wierzę, to jest butla do nabijania balonów. Wezmę, odkręcę, żeby mi łba nie urwało. Nie no, pusta jest. Kurde, ciekawe, czy to się nabija normalnie tym chyba helem. Słuchajcie. I może być niezły biznes. Co wy na to? Wezmę to, odsunę, bo jak się właduje w tamto, to mi jeszcze wysadzi. No pełno jakiś jest oczywiście książeczek. Czym ja nie jestem do końca zainteresowany. Wiecie, mnie bardziej tutaj kręci raczej my book. Kurde, patrzcie, jakie fajne takie elementarze dla dzieci, nie? Do nauki. Naprawdę, tyle książek, już ludzie są, powiem wam, w ogóle nie zainteresowani chyba czytaniem. No ten internet jednak wszystkich przyciąga, no i nie ma zainteresowania. Tu jakieś ramki. Majty, kurde, no nie no, z tymi majtami. Słuchajcie, to tak ni w kij, ni w oko, nie? To już przeglądałem. Tu oczywiście, patrzcie, cały, kurde, kosz klocków. Ciekawe, czy to jakieś są duplo, czy takie zwyklaki, ale kurde, teraz dzieci zaczynają, wam powiem, powracać do tych starych, tych klocków właśnie się bawić. Tutaj jakaś interaktywna, jak to się nazywa? Kurczę, miałem w głowie, ale mi uciekło. O, tu coś jest, słuchajcie, nowego. Lecą jakieś, kurde, o, są te, patrzcie, te małe. A, to świeczka jest jakaś, kurczę, świeczka w filiżance. Wezmę to, odłożę, bo to może być pieniądz, ale tu coś Może być. Pusto, słuchajcie, pusto jest. Czaimy dalej. Kurde, no patrzcie. Takie ładne skorupy są pobite. No ta jest uratowana, no ale taka jakaś. Kurczę, no słabo z tymi skorupami. Tu jeszcze coś jest. No, jakaś koparka. O, to są te. Patrzcie. Jak on się nazywa? Paw Patrol. O, jak ktoś jest, słuchajcie, głodnawy. O, ale te żarówki to są słabe. Tu coś jeszcze jest. Widzę, że to, słuchajcie, same. Patrzcie, jeszcze są dwie te butle takie do tego gazu. Może to jest jednorazowe. I się wyrzuca, takie szyby były. Dobra, lecę tu dalej, bo czas leci. Słuchajcie, jakieś, jakby ktoś chciał, patrzcie, nawet są jakieś kurczaki. Kiedy ten kurczak? Kurczę, zobaczę datę, bo powiem wam, no głodny całkiem nie jestem. Ale może 7. No nie no. Trochę po terminie, no. Jestem po kolacji, ale jakby coś się trafiło, to słuchajcie, no. Czemu nie przekąsić, nie? Czemu nie? To nie jest jakieś tam... Tu jakaś bagieta, jakby ktoś też reflektował. Kurczę, masz niezły tutaj się, powiem wam, bajzel zrobił. Zobaczymy, co tu w porcelanie. Lipa totalna. Kurczę, tu masę kartonów nawalili. A ja dzisiaj to powiem wam, nie mam tak za bardzo czasu. Tutaj kołdry. Kołdry jakieś. Lecę tu na tą stronę. O, tu coś w torbie może być. Patrzcie. Co to tam jest pod tym? Wezmę to, wywalę tu. Dwa kaski, słuchajcie, patrzcie na rower. Dla dzieci, jakby ktoś reflektował. No. Tu oczywiście masa zabawek. Dzisiaj to tak widzę zabawkowo-książkowo lecą z koksem. Fajny ten robocik. Jakieś kibice tam latają, słuchajcie. Co tam w kartonie jest?
Tu jakaś chyba była princesa, nie wiem, czy ona powyrywała lalką Barbie te głowy, z głów te włosy. Tu jakieś koło, patrzcie, z dinozaury tam są. O, coś tu piszczy. Ale dinozaur. Chyba poszło, słuchajcie, jakiś na mnie donos. Uhu, jaki smoczek, słuchajcie. Dobra, trzeba się tutaj trochę z tej strony zategować. Bo wiecie, ja się boję, że mnie coś opuści. Skąd tych kartonów tyle tu jakaś dostawa towaru była, czy co, ja nic nie wiem. Kurde, powiem wam, oni nic już mi... To jest wszystko niezgłaszane, to jest wszystko na czarno. Oni tu robią. Tyski tam w środku, słuchajcie, nasi tu byli. Coś tam działali. Nie wiem, słabo dzisiaj, same tu, kurde, książki. Można by tą kołdrę trochę, wiecie, podrzucić. Kurczę, koty jakieś, myślałem, że to, słuchajcie, szczury tu się zeszły. Ale to nie, to są tylko koty. Ale powiem wam, gdzie ten kot jest? On jakiś coś mi tutaj się, kurde, za bardzo do mnie lepi. No, pod tymi kołdrami to też coś nic nie ma. Chociaż tam, patrzcie, tu coś może być. O, jakiś router, patrzcie, do internetu. Te routery to jak plaga po tych śmietnikach są wyrzucane. Ale powiem wam, patrzcie, ile tu ma tych. Kamera jakaś jest, słuchajcie, patrzcie. Od razu ktoś z kamerą internetową wyrzucił. Ale powiem wam, wezmę to, odłożę. Że dzisiaj, nie, wczoraj sprzedałem jeden router, taki właśnie znaleziony. Nie wiem, czy tutaj w tym tutaj kontenerze, czy w innym. Powiem wam, za 8 funciaków mi poszedł. Więc byłem zadowolony, że go wziąłem. No i kurde, słuchajcie, no mnie najbardziej cieszy, jak to się jeszcze dla kogoś nada. Patrzcie, jaki fajny stary koszyczek. Takie koszyczki to kiedyś były do herbaty. Tutaj jakieś, patrzcie, buciki. No, ale to jakieś, ale tu są jakieś, patrzcie, porcelanowe serce z jakimiś, nie wiem, co to są. Kurczę, biorę, wiecie, te porcelany, bo to może być niezły pieniądz. No co, kurczę, jakieś dalej. Powiem wam, patrzcie, tu coś jest. To będzie chyba jakiś namiot. Co to? Nie wiem, co to jest. Jakiś... Podchodzi mi, że to jakiś namiot.
Tam, patrzcie, otwieracz jest. O, o. Patrzcie, gry jakieś mogą być do Nintendo. Nintendo DS Underground, słuchajcie. Gra, nie mówcie, że ona jest w środku, bo przecież do DS-a to nawet jak są chyba stare, to są. Patrzcie, gry są, kurczę. Do Grida gierka i ta do tego, jakaś na DS-a druga. Ja pierdzielę, ale mam strzała. Powiem wam, że no wiadomo, że to nie są jakieś fenomenalny pieniądze, ale kitram już to do kieszeni. Kurde mać, no. Cholera, powiem wam, teraz mnie to wkurzyło. Bo muszę tam zerknąć, czy czasem ktoś nie wywali więcej tych gier. A może jakaś konsolka tam i leży, nie? Wiecie, o co chodzi. Ale to tak, kurde, głęboko zaszyli już. O, piernicze. Ja ci jeszcze jakieś badziewie tam się wysypało. Kurczę mać. Tu jakiś zamek. Tam jest jakieś, patrzcie, jakieś płyty. Jakieś tam rzeczy mogą być. Kurde, jeszcze karton jakiś. No tutaj to już poleciało z koksu. Poleciało, coś tu było, ale się zmyło, nie? Jak to się mówi. Powiem wam, że... Kurde, najgorzej, że jestem umówiony w mieście dzisiaj. Ale gnójka będzie. No lipa, trochę lipa, no. Trochę mi, powiem wam, znalazłem to. I trochę mi to zaczyna krzyżować plany. Ale się podpaliłem tą grą. Też byście się podpalili, bo to wiecie. To jest czysty pieniądz, słuchajcie. Taką gierę wystawiacie i za chwilę hajs wpada na konto. To jest moment. Nie wiem. Tam coś jest, patrzcie. Ja pierniczę, nie mam żadnego jakiegoś chwytaka szperaka. Słuchajcie, ja chyba temat odpuszczę. Polecę tam załatwić sprawy do miasta i tu kurde wrócę. Jestem no napalony strasznie. Dobra, wrzucam te kołdry, żeby tu, słuchajcie, wiecie, o co chodzi. Zamaskuję trochę ten śmietnik. Wezmę go tak, no, wiecie, o co chodzi, nie? Trzeba trochę, kurde, łba, trochę, wiecie, sprytu używać na tych śmietnikach. Fuch, ale poszło jakimiś robakami chyba rzuciło, Chryste po oczach. Dobra, te routery zostawię, bo to się chyba nikt nie Nie połakomi, ale tutaj muszę tu tak sobie tu przytegować. Dobra, wiecie co? Ja spadam w miasto, zobaczę, czy tylko tu... No nie, nie narobiłem jakiegoś gnoju, a później tu wrócę, to jeszcze obczaimy. Pozdro. Dobra, słuchajcie, ja już wracam na... No może nie użyjemy słowa na miejsce, wiecie, zbrodni. Kurczę, to trzeba uważać, bo tu wszędzie to się, słuchajcie, porcelana buja. Wezmę to, na razie tu zaparkuję, żeby to później, wiecie, podkładać, żeby, mówię, żeby mnie tu czasem z tej dzielnicy nie O, tu już teraz jest puściutko, powiem wam, ten śmietnik już jest taki dostępny. O, o to mi chodziło, żeby go tak, słuchajcie, kurczę, muszę go gdzieś tam zaprzeć. Dobra. Żeby go tak gibnąć i wtedy tak ostrożnie sobie, słuchajcie, przejrzymy, patrzcie. Złoty jakiś ten z diamentami. Egipski, ja pierdzielę. Ale miałem farta, słuchajcie, że ja wziąłem to róż. Patrzcie, tu jakiś chyba jest Nissan, ja pierdzielę, ale mam farta. Słuchajcie, dobrze, ale tu trzeba naprawdę, kurde, chirurgicznie, ostrożnie. Kurde, tu gdzieś były te gry. Ciekawe, czy... Patrzcie, jaki miałem fart. FIFA na DS-a. Kurczę, bądź tu w środku, jest. Ha, ha, ha. Ja pierniczę, ciekawe, czy się opłacało w ogóle dla tej jedenastki tu wejść. Ale wiecie, co sobie myślę? Już moje... Nie, no jak to się nazywa? Łapczywe, czy... Patrzcie, jakiś Peter jest. Słuchajcie, tu mogą być... Ja już żem się podpalił, że tu są, słuchajcie, jakieś namiary na jakiś skarb, nie wiecie, o co chodzi. Kurde, patrzcie, jeszcze jest kiełbasa, jakby ktoś chciał. No, śmiało, śmiało. Tu co to jest? Windows 95. Powiem wam, że to już chyba antyki są. To już mi jedzie antykiem. Kurde, nie mam gdzie tego odkładać za bardzo. To nie wiem, jakieś badziewia tutaj. To jakaś chyba na telefon. Kurde, muszę tutaj. Słuchajcie, gniazdka jakieś.
Kurde, muszę delikatnie naprawdę, bo tutaj wyczuwalne jest, słuchajcie, szklane rzeczy są. Tu do ciastek jakieś robienia. Chyba już tutaj nic nie będzie. O, wezmę sobie ten otwieracz. To nim tak zamieszam. Thank you, teacher. O, może wezmę to na urodziny dla tej. Nie na urodziny, tylko na koniec zajęć. Dobra. Kurde, ja muszę sobie to, wiecie, wywalić jakoś tak, żeby mi tylko nic na łeb nie poleciało. Ta klapa. O, i teraz jest elegancja, powiem wam. Tu sobie wezmę, rozścielę normalnie, bez jakiejś lipy, a później się to przerzuci. Jakieś koce. Nie, no teraz to słuchajcie, zobaczcie, jak ja żem się tu urządził. Ja jestem normalnie jak w domu. Teraz to ja tutaj nic w tym śmietniku po prostu nie przepuszczę. Wszystko jest moje. Ten znowu wrócił. Te książeczki. Pusty. Tu coś jest, słuchajcie, w tym worku. Bo jesteśmy tutaj, słuchajcie, na dnie. Później to poukładać trzeba oczywiście. To jest oczywista oczywistość. Tu jakiś pistolet, słuchajcie. No ale tutaj pierdoły pierdolami. Ale my mieliśmy coś, kurde, konkretnego, słuchajcie, tu szukać. Ale zobaczcie, co tu można trafić. Gry na ten, na DS-a, co? Dajcie spokój, czemu to ludzie wyrzucają? Matko Boska, co oni tu powywalali? No, tu trzeba już ostrożnie. Tu może jakiś prezent dla mnie, no nie. Nie tym razem. Powiem wam, że wydaje mi się, że chociaż, patrzcie, nie, no jeszcze jest. FIFA 10. Ale one były, powiem wam, te gry strasznie porozrzucane. To nie wiem, co to jest. Czy to jakaś gra, czy coś ciekawe, czy ta FIFA jest w środku. Dosyć twarde jest pudełko, no nie ma. No lipa, lipa. No lipa, nic nie poradzę. No ale pudełko, słuchajcie, chyba też za dużo. Dobra, ale muszę tu obczaić bardziej tą stronę chyba.
Kurde, patrzcie, kurczak nawet jest. Jakby ktoś A to tak wyło dziadostwo. No nie wiem, ten kurczak, słuchajcie, co wy na to? Patrzcie, jakieś okulary Prady jeszcze tu mogę zawinąć. Co wy myślicie o tym kurczaku? No, z którego on jest? Czy on jest świeży? 11 maja. No nie no, trochę 11 maja. Delikatnie powiem wam, no jest po terminie, nie będę gadał, że nie jest. Już chyba powiem wam, a przewaliłem cały ten śmietnik. No to słuchajcie, no co się udało tą jedną grę jeszcze wykoptować. O, tu są, powiem wam, co to jest zafoliowane? Do czego to jest? Chyba do farbek to jest jakaś ta. Coś mi się wydaje. Dobra, wiecie co, no co ja. Słuchajcie, zaraz tutaj ten bajzel muszę ogarnąć. To pochować do plecaka. No i zawijam dalej, nie? W trasę. Słuchajcie, dobra. Rozłączam się na razie i myślę, że to będzie koniec tego odcinka. Jak coś, to się widzimy w następnym. Czekam na fajne komentarzyki, wiecie, jakiś subik też by się przydał. Pozdrawiam was cieplutko, hej.